Największe katastrofy górnicze w Polsce. Miejsce piąte. Katastrofa w kopalni węgla kamiennego Silesia w Czechowicach-Dziedzicach. Miała miejsce 28 czerwca 1974 roku. W trakcie prac wydobywczych nastąpił wybuch metanu. Śmierć poniosło 34 górników. Miejsce czwarte. Katastrofa w kopalni węgla kamiennego Reden w Dąbrowie Górniczej. Do tragedii doszło w 1923 roku. W trakcie prac przebito się do starego wyrobiska, co uwolniło zgromadzone tam gazy i wywołało niewielki pożar, który na skutek dalszych zaniedbań rozprzestrzenił się, powodując śmierć od 34 do 39 górników. Miejsce trzecie. Katastrofa w kopalni węgla kamiennego Sośnica w Gliwicach. Do tragedii doszło 30 maja 1955 roku. Prawdopodobnie w wyniku nieostrożnego obchodzenia się z ogniem doszło do wybuchu. Zginęło 42 górników. Miejsce drugie. Kopalnia węgla kamiennego Makoszowy w Zabrzu. Do katastrofy doszło 28 sierpnia 1958 roku. Podczas cięcia stalowej szyny palnikiem acetylenowym w sąsiedztwie drewnianego stosu nastąpiło zaprószenie ognia. W wyniku zatrucia tlenkiem węgla zginęło 72 górników. Miejsce pierwsze. Katastrofa w kopalni węgla kamiennego Barbara Wyzwolenie w Chorzowie. Do katastrofy doszło 21 marca 1954 roku. Przyczyną pożaru było zaprószenie ognia z lampy karbidowej lub samozapłon węgla. Akcja ratownicza prowadzona była przez 50 dni. Dokładna liczba ofiar nie jest znana, gdyż władze unikały jej podania. Ofiary tej tragedii szacuje się od 80 do 120 osób.